Trzydziesta trzecia niedziela zwykła, przedostatnia w tym roku liturgicznym. Za tydzień niedziela Chrystusa Króla. I dzisiaj w tę przedostatnią niedzielę usłyszymy fragment trzynastego rozdziału Ewangelii Świętego Marka. Usłyszymy fragment mowy Jezusa, w której zapowiada znaki, które będą towarzyszyć Jego powtórnemu przyjściu. I chociaż te słowa mogą nas napełniać lękiem, mogą nas napełniać trwogą, to Jezus nie chce, byśmy żyli w lęku. On chce każdemu z nas udzielić swojej mocy. Chce każdemu z nas dodać siły, abyśmy wytrwali przez te wszystkie przeciwności, które nadejdą. Byśmy z radością też wyczekiwali na ten dzień, kiedy On przyjdzie, by zebrać swoich wybranych. I niech ten udział w Eucharystii umocni nas, każdego z nas, do tego wyczekiwania na spotkanie z Panem. Jezus powiedział do swoich uczniów: w owe dni, po wielkim ucisku, słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po kraniec nieba. A od figowca uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabrzmiewa sokami i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wydarzenia, wiedzcie, że to blisko jest, u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Kochani, tak jak wspomniałem wam na początku mszy świętej, słyszymy dziś, usłyszeliśmy przed chwilą fragment trzynastego rozdziału Ewangelii Świętego Marka, fragment mowy Jezusa zapowiadającej Jego powtórne przyjście. I można powiedzieć, że dzisiaj żegnamy się ze świętym Markiem, jeśli chodzi o niedzielne czytania, na trzy lata, bo za tydzień w uroczystość Chrystusa Króla, tak jak już kilka razy w tym roku było, święty Jan pomaga świętemu Markowi. Za tydzień usłyszymy fragment z Ewangelii Świętego Jana, a potem już od pierwszej niedzieli Adwentu rozpocznie nam czytać swoją Ewangelię święty Łukasz Ewangelista. Więc dzisiaj ostatni w tym roku liturgicznym fragment, w niedzielnych czytaniach oczywiście, fragment świętego Marka. No i jak co tydzień zachęcam was bardzo gorąco do przeczytania całego rozdziału, bo tu słyszymy tylko kilka wersetów i to już z tej drugiej, z tej drugiej części. A cały ten trzynasty rozdział to jest jedna mowa Jezusa, którą Marek zapisał w wersji o wiele krótszej niż święty Mateusz. Święty Mateusz więcej miejsca poświęcił na, na tą ostatnią mowę Jezusa. Marek zrobił to bardzo syntetycznie. I zrobię taki mały spoiler dla tych, którzy nie czytali, nie wiedzą, co tam jest wcześniej. Ta mowa Jezusa ma takie dwie części. Jezus zapowiada zburzenie Jerozolimy, a potem Jezus zapowiada swoje powtórne przyjście. I u świętego Marka to jest jakby taka ciągłość akcji. Czy pamiętacie Ewangelię, jaka była tydzień temu? O czym było? Zakończenie dwunastego rozdziału. Ktoś pamięta? To niech pokiwa głową albo głośno krzyknie. No, coś tam się ktoś odzywa. Wdowa, która wrzucała pieniążki do skarbony. Pamiętacie? Chociaż pokiwajcie głowami, żebym wiedział, że nie śpicie. Pamiętacie, dobrze. I zobaczcie, Jezus siedzi w świątyni, przygląda się tej skarbonie, jest ta scena z wdową i trzynasty rozdział zaczyna się od tego, że Jezus z uczniami wychodzą ze świątyni. To jest jakby ciągłość w tym, w, w tej relacji świętego Marka. I kiedy wychodzą ze świątyni, uczniowie zachwyceni świątynią mówią: Mistrzu, patrz, jaka budowla, jakie kamienie. I Jezus wykorzystuje to i od tego właśnie wychodzi, mówiąc: patrzycie na te kamienie, patrzycie na tą budowlę, zapowiadam wam, nie zostanie kamień na kamieniu z tego, na co patrzycie. I tak właśnie zaczyna się ta mowa Jezusa, w której właśnie najpierw Jezus zapowiada zburzenie Jerozolimy, co, co się wypełniło. W roku siedemdziesiątym świątynia jerozolimska została zburzona, do dzisiaj nieodbudowana, została z niej tylko jedna ściana, którą cały świat nazywa Western Wall, czyli ściana zachodnia. Nie wiadomo dlaczego my Polacy nazywamy to ściana płaczu. No ale tak, wiemy, wie, wiemy o co chodzi. Została jedna ściana tylko z tej świątyni, wypełniło się to słowo Jezusa. Jezus od zburzenia Jerozolimy przechodzi płynnie do zapowiedzi, co będzie się działo. I wiecie, ten trzynasty rozdział, on jest trudny, bo kiedy się tak czyta go właśnie w całości, raz jeszcze zachęcam, przeczytajcie go dzisiaj, przeczytaj go dzisiaj. To jest tam dużo takich rzeczy, które mogą zatrwożyć. Jezus mówi, że będą trzęsienia ziemi, że będą wojny, że będzie prześladowanie uczniów. Jezus zapowiada, że pojawią się fałszywi Mesjasze, fałszywi prorocy, którzy będą czynić znaki, cuda, żeby wprowadzić w błąd, żeby zwieść. Jezus zapowiada ucisk. I za chwileczkę do tego zdania Jezusa się odwołam. I Jezus też mówi, módlcie się, żeby to nie przypadło w zimie. Trudne słowa. No i potem już te wersety, które słyszeliśmy, czyli słońce się zaćmi, księżyc nie da swego blasku, gwiazdy będą spadać z nieba, moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Więc to wszystko może budzić lęk, budzić trwogę. Ja chciałbym się tu chwilę tak zatrzymać przy, przy tych właśnie słowach Jezusa. Trochę żałuję, że dzisiaj nie jest odczytywany większy fragment tego trzynastego rozdziału, że nie ma większego fragmentu w lekcjonarzu. Szczególnie, że w wersecie dziewiętnastym, którego nie usłyszeliśmy, zapisane są słowa Jezusa, w których prawie dokładnie cytuje proroctwo Daniela, które słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Pierwsze czytanie dzisiaj z księgi proroka Daniela. W ogóle prorok Daniel to bardzo ciekawa postać, bardzo odważny i bardzo też namaszczony przez Boga człowiek. To tak, żeby wam króciutko go przybliżyć. Daniel prorokuje w czasach niewoli babilońskiej. Daniel prorokuje, będąc służącym niewolnikiem na dworze babilońskiego króla Nabuchodonozora. To ten właśnie, który razem z towarzyszami odmówili oddania pokłonu dla złotego posągu, no i dostali karę, karę śmierci. Mieli zginąć wrzuceni do rozpalonego pieca. Ci, którzy znają tę historię, wiedzą, że kiedy wrzucono ich do pieca, Pan Bóg ich uratował, anioł osłonił ich od tego żaru, a oni wśród tego ognia chodzili, wielbili Boga. To właśnie ten Daniel. Ten sam Daniel, który odmówił pokłonu dla węża czczonego i za to też spotkała go kara, miałby zostać zjedzony przez lwy, wrzucony do jaskini z głodnymi lwami. Daniel w jaskini lwów, znacie to określenie na pewno, gdzieś się obiło o uszy. To właśnie ten Daniel, wrzucony do jaskini z, z lwami, cudownie uratowany. Daniel naprawdę był bardzo namaszczonym, namaszczonym prorokiem. Do tego stopnia, taka jeszcze ciekawostka o nim, że kiedy król miał sen, to w ogóle jest świetna akcja, kiedy król miał sen, zwołał wszystkich tam swoich wróżbitów i tam innych magików i mówi, kto mi powie, jaki miałem sen i kto mi go wyjaśni. To jest dopiero sztuka, nie? Król nie powiedział, co mu się śniło, tylko mówi, skoro jesteście tacy tutaj zdolni, moi wróżbici, to powiedzcie, co mi się śniło, a potem mi to wyjaśnijcie. I nikt nie potrafił. A Daniel stanął przed królem i powiedział, królu, śniło ci się to, to, to i to. A król, e!
I to oznacza to, to, to i to. Więc naprawdę Daniel miał wielkie namaszczenie prorocze. I tenże właśnie Daniel otrzymał też wizję, o której możemy tak bardzo w skrócie powiedzieć, że była to wizja dotycząca właśnie tak zwanych czasów ostatecznych. I fragment tego słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu. I zobaczcie, co mówi Daniel, co mówi Bóg do Daniela, co on nam zapisał. Wtedy nastąpi okres ucisku, jakiego nie było, odkąd narody powstały, aż do chwili obecnej. I dokładnie to zdanie cytuje Jezus, zapisane jest u Marka w rozdziale trzynastym, werset dziewiętnasty. Nastąpi okres ucisku, jakiego nie było od stworzenia świata. Wiecie, ja, wy wiecie o tym, że ja mam bujną wyobraźnię, ale tutaj w tym momencie ja nawet nie próbuję sobie tego wyobrazić, co to znaczy okres ucisku, jakiego nie było. To tak kilka przykładów, jakie były okresy ucisku na przykład dla chrześcijan. No pierwsze trzy wieki, prześladowanie chrześcijan, kiedy aresztowani z całymi rodzinami, konfiskata majątków i śmierć na arenie w czasie widowiska, byli pożerani przez dzikie zwierzęta. Nie było łatwo być chrześcijaninem w pierwszych trzech wiekach, nie w każdym okresie wtedy. Czy to był ten okres wielkiego ucisku? No, był wielki ucisk, ale to jeszcze nie ten. Wiecie, z naszej historii współczesnej, zobaczcie, tak przywołam, nie wiem, czy wszyscy słyszeli o tak zwanym wielkim głodzie na Ukrainie, kiedy Stalin zarządził konfiskatę pszenicy, zakaz obsiewania pól. Ileś milionów ludzi umarło z głodu po to, żeby się naród ugiął przed, przed tyranem, przed uzurpatorem, przed dyktatorem. Straszny ucisk. Wyobrażacie sobie miliony ludzi umierających z głodu, bo nie ma ani ziarenka pszenicy? Straszne. Druga wojna światowa, tragedia chociażby Holokaustu, obozów koncentracyjnych, gdzie ktoś, no właśnie, Führer, demoniczne pomysły, diabelskie pomysły, by pod ludzi usunąć, zniszczyć jak śmieci. Wiecie, jak się o tym myśli, to w ogóle jest naprawdę demoniczny był plan, diabelski plan. I w ogóle jak wielkie musiało być to zwiedzenie demoniczne, skoro podporządkowanie Führerowi było właśnie tak wielkie, że ludzie pakowani jak, jak śmieci do wagonów, potem wpychani do pieca, znaczy do, do komór gazowych, paleni w piecach. Straszna tragedia, wielkiego ucisku. Przywołuję wam to, przywołuję też sobie, Bo Jezus zapowiedział, nadejdzie ucisk, jakiego nie było od początku. Uff. Aż strach pomyśleć, jeżeli to, co było, a było wielkim uciskiem, to jest jeszcze nie to, to naprawdę ja teraz mam ciarki, nie wiem jak wy. To są słowa, których można się przerazić. Jezus nie mówi, że będzie łatwo. Jezus zapowiada, i to jest pewien obraz walki duchowej, która rozegra się na świecie przed Jego powtórnym przyjściem. Jezus zapowiada, że będzie naprawdę trudno. Słuchajcie, skoro sam Jezus mówi, módlcie się, żeby to nie przypadło w zimie, skoro Jezus mówi nam takie rzeczy, to naprawdę nadejdzie taki trudny czas. Natomiast Słowo Boże niesie nam nadzieję. To ostrzeżenie Jezusa nie powinno w nas budzić lęku. I ja zarówno w tym proroctwie Daniela, jak też tutaj w słowach Ewangelii widzę wielką nadzieję dla siebie, dla ciebie, siostry, bracie, dla nas, którzy należymy do Jezusa. I chcę tutaj też podpowiedzieć yy, tym wszystkim, którzy żyją w lęku, że Jezus nie chce, aby ktokolwiek z nas żył w lęku. Jezus nie przyszedł założyć jakiejś religii, której cechą jest neurotyczność, lęk. Niestety, no to jest jakby temat na oddzielną konferencję, ale warto o tym dzisiaj wspomnieć. Niestety wielu katolików, nie wiem jak na świecie, ale na pewno w Polsce, wielu pobożnych katolików ulega takiej właśnie duchowości lękowej. Jedną z cech jest właśnie zachwycanie się, czy fascynowanie się, może bardziej, fascynowanie różnymi objawieniami prywatnymi, w których są ostrzeżenia, w których są tajemnice, które będą objawione, co to się będzie działo, jak to się trzeba zabezpieczyć. Jeżeli tego typu orędzia nie budzą w tobie lęk, to mówię do tych, którzy się tym fascynują, wyrzuć to do kosza i weź do ręki Słowo Boże. Wyrzuć to do kosza i weź do ręki Słowo Boże, bo ono daje nadzieję i siłę. Wiecie, już pewnym takim hasłem stało się krążące od wielu lat po, po parafiach i wśród wierzących i w mediach społecznościowych, między innymi takie proroctwo o trzech dniach ciemności i co to nie trzeba zrobić, mieć poświęcone świece i mieć jakieś tam różne rekwizyty, żeby się ostać w czasie trzech dni w ciemności, trzech dni ciemności. Do kosza. Jezus tego nie zapowiedział. Jezus owszem zapowiedział, że słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Ale to może trwać tydzień albo pół dnia. Nieważne. Jezus nie chce, żebyśmy się tego bali, tylko żebyśmy byli, aha, jest, to już niedługo przyjdzie Jezus i go zobaczę.
Więc yy, można tak powiedzieć, trzech dni ciemności nie będzie. Tak, ośmielam się tak powiedzieć. Nic o tym Jezus nam nie powiedział, więc na tej podstawie wnioskuję, że trzech dni ciemności nie będzie. Poświęconych świec w domu trzymać na ten czas nie trzeba, ani tym bardziej różnych egzorcyzmowanych przedmiotów. I tak jeszcze ostatnio, kilka miesięcy temu spotkałem się z prośbą, żebym egzorcyzmował winogrona, bo w jakimś objawieniu ponoć Maryja powiedziała, że na czas wielkiego ucisku potrzebne będą egzorcyzmowane winogrona w słoiczku z cukrem, można dodać trochę koniaku. Świetna ta Maryja, nie? Z tego objawienia oczywiście, tu jest cudzysłów, że nawet trochę koniaku pozwala dodać. Do kosza, do kosza z tymi wszystkimi objawieniami, tak zwanymi objawieniami. Mam Słowo Boże, Jego się trzymam. I wiecie, mimo tego, że to są trudne słowa, ja w nich odnajduję wielkie, wielkie światło. Proroctwo Daniela, raz jeszcze pierwsze czytanie. W tym czasie naród Twój dostąpi zbawienia. Ci wszyscy, którzy są zapisani w księdze. Jezu, od dnia chrztu, a potem od dnia mojej decyzji, kiedy ogłosiłem Cię moim Zbawicielem i Panem, jako człowiek zbawiony wiem, że jestem zapisany w księdze. Wow! Będę uratowany, bo jestem zapisany w księdze. I ty też możesz być uratowany, jeżeli tylko oddasz swoje życie Jezusowi jako Zbawicielowi i Panu i za Nim będziesz szedł jako Zbawicielem i Panem. Kiedy te wszystkie znaki nastąpią, ten wielki ucisk, trzęsienia ziemi i wojny, kiedy słońce się zaćmi, co się wtedy nastanie? Ujrzymy Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach, a On pośle aniołów, a aniołowie zgromadzą Jego wybranych. Wow! Mam ochotę krzyczeć z radości. Mimo tego, że to będą trudne dni, ale należę do Jego wybranych. Należę do Jego wybranych i trzymam się Bożych obietnic. I to sprawia, że mam uśmiech teraz na twarzy i że się nie boję żadnych trzech dni ciemności, ani tych wszystkich znaków. Ale to, i dzielę się tym z wami, bo chcę wam powiedzieć, chcę was zachęcić, siostry i bracia. Pierwsza rzecz, jeżeli jeszcze masz wątpliwości, czy będziesz uratowany, to naprawdę oddaj się Jezusowi. Oddaj się Jezusowi. Niech On nie będzie kimś z boku albo dekoracją w twoim domu, ale niech będzie twoim jedynym ratownikiem, jedynym Zbawicielem i jedynym Panem, za którym chcesz iść. I druga rzecz, niech Duch Święty i mnie i ciebie umacnia, żebyśmy trzymając się słowa życia, byli ludźmi czuwania i modlitwy, tak, abyśmy mogli stanąć przed Synem Człowieczym.
Jezu, który zapisałeś nasze imiona w Księdze Życia, napełniaj nas Twoim duchem, duchem męstwa, duchem miłości, duchem odwagi i spraw, byśmy mężnie znieśli to wszystko, co nas czeka, a kiedyś mogli oglądać Ciebie i cieszyć się Twoim zwycięstwem. Amen.